Najmilsi. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale i wszelkim Słowem Bożym. Jest więc rzeczą słuszną, aby lud chrześcijański więcej tęsknił za pokarmem Słowa Bożego niż za dosytem chleba. Ochotnym i radosnym sercem rozpoczynajmy ten uroczysty post w duchu wiary. Obchodźmy go nie jałową głodówką, do jakiej zmusza nas nierzadko jakieś niedomaganie fizyczne lub niesmak przesytu, ale szczodrą wolą czynienia dobrze. Bądźmy jednymi z tych, co do których sama prawda powiada: błogosławieni ci, co łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Zasmakujmy w uczynkach miłosierdzia. Nasycajmy się pokarmem odżywiającym na wieczność. Nakarmienie ubogich z darów naszych, oto niech będzie nasza przyjemność. Dajmy odczuć nasze ludzkie współczucie chorym, przykutym do łoża boleści, niedołężnym kalekom, znękanym wygnańcom, opuszczonym sierotom, w smutku i w troskach pogrążonym wdowom. Kto ma wielkie serce, temu nigdy nie zabraknie środków.